Niepokojące jęki, tajemnicze światła i historia, która rozpoczęła się ponad miliard lat temu. Dzisiaj zabieramy Was niedaleko Fredericksburga, do serca Texas Hill Country, na Enchanted Rock, ogromną różową granitową skałę, która wygląda jak z zupełnie innej planety. To jedno z najbardziej zaczarowanych miejsc w Teksasie, przyciąga nie tylko swoim majestatycznym wyglądem, ale i fascynującymi legendami indiańskich plemion. Zacznijmy od tego, że ta skała nie jest cicha. Po długim, gorącym teksańskim dniu, gdy wieczorem robi się chłodniej, ten ogromny głaz zaczyna jęczeć i skrzypieć. Rdzenne plemiona, takie jak Tonkawa, uważały te dźwięki za przerażające, a niektórzy porównywali je do przeszywającego krzyku pantery. Ale hałas to nie wszystko. Po ulewnym deszczu ludzie widywali też migoczące światła na szczycie skały i wierzyli, że to duchy. Mamy więc te dwie rzeczy, przerażające dźwięki i upiorne światła, i to właśnie one są sednem nazwy Enchanted Rock.
Dotarliśmy na parking, właśnie pakujemy się i będziemy szukać szlaku. Taka wskazówka, bo nie jest takie oczywiste, żeby nie stawać na pierwszym parkingu zaraz przy Visitor Center, tylko pojechać kawałek dalej. I też nie jest dla nas jakoś jasno oznaczony początek szlaku, ale zaraz będziemy szukać i pokażemy Wam, z której strony najlepiej zacząć. Idziemy do pierwszej tabliczki. No, wydawałoby się, że to powinien być początek, jakieś wejście na szlak. I zaraz to zweryfikujemy.
Ej, całkiem ładnie tutaj.
Tak, no, nie brzydko.
Nie brzydko i jakże ciekawie, bo Enchanted Rock to miejsce pełne dawnych historii. W końcu ludzie koczowali na tym obszarze przez 12 tysięcy lat. Mówi się, że ze skały, na którą właśnie patrzycie, rzuciła się indiańska księżniczka, widząc klęskę swojego plemienia, a jej duch wciąż strzeże tego miejsca jako jasny, poruszający się ogień. Inna legenda opowiada o ostatniej grupie wojowników, którzy bronili się aż do końca na szczycie skały, a ich duchy ponoć wciąż mieszają się z szumem wiatru i trzaskiem granitu. Właśnie takie opowieści przyczyniły się do reputacji Enchanted Rock jako miejsca nawiedzonego przez duchy.
Muszę wam to pokazać, bo kręcimy się w kółko. A jest, jak byk. Summit Trail. Jedyne co, to strzałka jest zarośnięta, więc po prostu jej nie widzieliśmy wcześniej. Tak wygląda oficjalny początek, miejsce, z którego należy zacząć hike.
Tak. Ponoć wchodzimy tam. No. Zobaczymy, czy faktycznie będzie to te 30 minut wspomniane. Dawid tak szybko idzie, że myślę, że to w 20 może zrobi. Ja na pewno nie. Ale zobaczymy. O, patrzcie, jaki świetny jaszczur. Jest tuż nad tabliczką. Wow. <laughs> Ja nie jestem przyzwyczajona do jaszczurek, także przepraszam.
Co zrobiłeś?
Bo chciałam sfilmować zbliżenie z jaszczura.
Ruszył.
I tak, jaszczur nagle zniknął.
W skrócie, to co widzicie tutaj i ludzi tam w oddali, czyli to góra, to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej, ponieważ pod ziemią jest 90% tej całej formacji i tutaj tylko jej czubek wystaje.
Wow.
To, co widzimy, to główna kopuła, która wznosi się na wysokość 40 pięter i jest zaledwie niewielkim odsłoniętym fragmentem ogromnej podziemnej formacji granitowej, którą nazywamy batolitem. Skała ta powstała ponad miliard lat temu, gdy stopniowo magma powoli schładzała się i krystalizowała głęboko pod powierzchnią ziemi. Co ciekawe, ten sam rodzaj różowego granitu, który oficjalnie znamy jako Town Mountain Granite, został użyty też do stworzenia polerowanej fasady Kapitolu stanu Teksas w Austin.
Okej, zaczynamy hike. Na razie mi się podoba, bo jest z górki. <laughs> Ale myślę, że niedługo to potrwa. Troszeczkę się spieszymy, bo 20:20 teoretycznie ma zachodzić słońce, a naszym celem jest zachód, więc mamy 40 minut na podejście, teoretycznie jakiś zapas, ale kogo czat GPT nie okłamał, choć raz, niech pierwszy podniesie rękę. Na razie wygląda to bardzo malowniczo. Jest strzałka już w oddali. Właściwie nie wiem, którędy iść. Myślę, że to jest, tak powiem, up to you. Nie ma jakichś takich jasno wytyczonych szlaków. Drodzy, czy to jest płaskie podejście? Nie byłabym aż tak pewna, bo jest to stałe, stałe podwyższenie. Nie mam niestety żadnego Morfeusza ani innego czytnika pomiarowego, ale no.
Patrz, skała nosorożec.
Gdzie?
Za tobą, nie widzisz?
Oto nasz nosorożec, a to widoczek. Wow, widoczek jest naprawdę fantastyczny, ale nie mamy czasu. Dawid mi już ucieka oczywiście. Zatrzymał mnie, żeby uciec, zdobyć przewagę, więc muszę go dogonić.
Trochę wam posapię. <laughs> Trochę wam posapię. Taki ze mnie sportowiec.
Chodzi się na grzybka?
<laughs> Tak, można odpocząć na grzybku.
A masz jaszczurkę, widzisz? Widziałeś taką jaszczurkę?
Jest jaszczurka. Jedziemy dalej. No, w klapkach na pewno tutaj nikt nie podejdzie. O, barefooty dają całkiem radę, bo mają super, super podeszwę. Ale naprawdę jest, kurczę, wchodzenie w górę i w górę. Spójrzcie, jaki Dawid jest malutki. Come, come here, buddy. Ale kuska. I znowu mnie wyprzedzi. A teraz atakujemy. To jest chyba już szczyt, tak? Dobra, atakujemy szczyt. Faktycznie wydaje się w zasięgu tego czasu, który podawał chat GPT, ale jeszcze nie chcę krakać. Słońce zaraz będzie zachodzić, także musimy zdążyć. Jak wspaniale to wygląda. Jestem zachwycona. Chyba pójdę takim lekkim łukiem, żeby nie wspinać się na siłę po tych skałach. I mamy ziomeczka. Ale pięknie leci. Atakujemy szczyt. Zdaje się, że zostało naprawdę kilka metrów. Ja już jestem troszeczkę zmęczona. To jest taka świetna panorama. I taki mały człowiek. I tak jak Dawid mówił, zaledwie skrawek jest widoczny teraz dla nas, a większość tego masywu jest pod ziemią. Więc wyobraźcie sobie, jakie to by było ogromne, gdyby faktycznie całość była na powierzchni.
Przynajmniej to jak się idzie daleko na pieszo i się mówi, że cel jest za zakrętem. I tak czuję każde wejście na wzgórze jest za zakrętem.
Ale zakrętu nie ma i nie ma. Myślę, że naprawdę mamy farta, bo spójrzcie, są tylko oprócz nas dwie rodzinki, a mogłoby być tutaj tak tłocznie jak w sezonie na Giewoncie.
Proszę bardzo, zarezerwowałem ci to miejsce na ławeczce.
Widzę, że to jest idealne tutaj oficjalne posadzenie.
Miejsce zbrodni.
Co do zbrodni, jedną z najsłynniejszych opowieści związanych z Enchanted Rock jest historia kapitana Johna Hayesa, legendarnego Texas Ranger. Według legendy jesienią 1841 roku Hayes został odcięty od swojego oddziału przez Komanczów. Samotnie schronił się wówczas na szczycie skały i przez 3 godziny bohatersko odpierał ich ataki aż do nadejścia pomocy. Istnieje też alternatywna teoria, według której to Komancze, uważający skałę za miejsce święte i zamieszkane przez duchy, mogli celowo nie podejmować pełnego ataku na człowieka, który schronił się w jej granicach.
Pak jest na szczycie.
Mission complete.
Też tam mi się podoba ten widok.
O, są przepiękne są te chmury. Teraz zagadka, którędy zejść. <laughs>
Tak, przed siebie. Tam jest prosta zagadka, bo tam widać park.
Tak, przed siebie. A, widać parking, racja. Teraz spójrzcie, Dawid jest na Marsie. Myślę, że jeżeli tak powiemy, to każdy uwierzy. I on lewituje tak naprawdę. <laughs> Unosi się w powietrzu. Tak, dokładnie tak. Idziemy już do autka, żeby faktycznie nie schodzić po ciemku. I będziemy wracać w stronę Round Rock.
Słyszycie te tajemnicze świsty? Już spieszę z naukowym wytłumaczeniem. Co do trzasków i jęków, dźwięki te są wynikiem naturalnego procesu fizycznego. W ciągu dnia granit nagrzewa się i rozszerza, a w nocy, gdy temperatura spada, jego zewnętrzna powierzchnia kurczy się szybciej niż wnętrze. To naprężenie powoduje charakterystyczne dźwięki, które niegdyś brano za jęki uwięzionych dusz. A co do migoczących świateł, tutaj mamy dwie teorie. Jedna mówi, że jest to światło księżyca odbijające się od mokrego skalenia, minerału obficie występującego w granicie, a druga sugeruje, że światło odbija się od wody uwięzionej w licznych płytkich zagłębieniach na powierzchni skały. No cóż, to co kiedyś było domeną duchów i legend, dzisiaj jest zrozumiałym, chociaż wciąż niezwykłym zjawiskiem geologicznym.
I jeszcze raz powtórzę, buty naprawdę z dobrą podeszwą, które się nie ślizgają. To podstawa na to podejście. O tak już ten szczyt wygląda za mną. Ten ptak, którego wcześniej wam pokazywaliśmy, już trzy. Cały czas krążą. Miałoby się wrażenie, że to tacy, moim zdaniem, wiesz, strażnicy, którzy pilnują wzgórza w jakiś sposób mistycznego i upewniają się, że turyści nie rozrabiają albo że schodzą bezpiecznie. Może to głupie, ale ja jako osoba, która ma lęk wysokości, mam jakiś taki lekki dyskomfort związany z tym zejściem, no bo przewyższenie jest dosyć spore dla mnie. I choć wiem, że jest tu bezpiecznie i nic mi się nie stanie, to mimo wszystko no nie czuję się komfortowo. I znowu ten tak krążący.
Ja lepiej już zejdę. <laughs>
Patrz, ile siedzi na tym. Teraz widzisz? Na drzewie.
Cała zgraja tych ptaków. Kiedy wiem, że jest tu jakieś mistyczne powiązanie <laughs> z tą górą, to gdy widzę ptaki krążące, monitorujące teren i później zbierające się na jakimś drzewie, to myślę sobie, że coś w tym może być.
W 1978 roku istniało realne zagrożenie, że Enchanted Rock podzieli los innych granitowych batolitów w regionie, które zostały intensywnie eksploatowane w kamieniołomach. Sytuacja stała się krytyczna, gdy zainteresowanie nieruchomością wyraziły firmy wydobywcze. Wtedy do akcji wkroczyła Lady Bird Johnson, była pierwsza dama i ikona ochrony przyrody, dzięki której teren został wykupiony przez organizację ekologiczną i przekazany później stanowi Teksas.
Szczęśliwie wymeldowujemy się z Enchanted Rock. Wspaniała wycieczka, polecamy. Super do zboczenia z trasy, jeżeli planujecie sobie wycieczkę do Fredericksburga. Wspaniały, bardzo króciutki detour. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i napiszcie w komentarzach, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć, jeżeli chodzi o Teksas, a na pewno bardzo pomoże nam to rozwijać ten kanał. Także zostawcie suba i widzimy się w kolejnym odcinku.